Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA. Witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest mecz finału Ligi Konferencji UEFA. AS Roma kontra Feyenoord. Ten mecz odbędzie się w środę 25 maja o godzinie 21. Ja jestem AS Roma, mój przeciwnik Feyenoord. To lecimy. Łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie, jak się wam ten filmik spodoba. Ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się w przerwie tego spotkania.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w ten szczególny wieczór. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A wieczór jest szczególny, bo przed nami wielki finał UEFA Europa Conference League. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Tak, nadszedł w końcu ten dzień wyczekiwany przez kibiców w całej piłkarskiej Europie, a także i poza nią. Finał UEFA Europa Conference League to dla tych piłkarzy zarazem aż, jak i dopiero. Aż, bo przecież obie drużyny przeszły niełatwą drogę na ten stadion. Dopiero, bo jeszcze trzeba wygrać, żeby otrzymać ten puchar.
Spójrzmy, jak prezentuje się wyjściowa jedenastka pierwszej z drużyn. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu 1-3-5-2. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Widzimy teraz skład drugiego zespołu. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Mija go sprytnym zwodem. Ale może teraz będzie szansa. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Okazja do strzału! I będziemy mieli rzut rożny. Wrzuca w okolice 11 metra. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
W każdej drużynie jest potrzebny taki zawodnik, który potrafi przyspieszyć z piłką czy bez. Swoimi zagraniami dyktuje i zmienia tempo gry całego zespołu, a właśnie to potrafi być śmiercionośną bronią w starciu z każdym rywalem.
Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Jest podanie w tercji ofensywnej, bramka coraz bliżej. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Że też tego nie strzelił. Wypracował sobie pozycję, doszedł do świetnej sytuacji i pozostało tylko sfinalizować akcję.
Zawiódł w najważniejszym momencie. Tak to niestety bywa.
Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny. Ależ zagranie!
Wysoki pressing i odbiór piłki może być groźnie. No nie, nie, ale teraz zmarnowana szansa na otwarcie meczu. Dalej nie ma bramki.
Była dobra sytuacja. Mam nadzieję, że to pudło nie podłamie drużyny.
Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Gol! Otworzył wynik spotkania. Ważne trafienie.
Tak, w finale pierwsza bramka często o wszystkim decyduje. Rywale będą musieli się odsłonić i mogą nadziać się na kontry. W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
Prowadzą zatem 1-0. Płynnie wymieniają piłkę, szukają okazji do zaatakowania. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Pellegrini. Pellegrini. Dobra okazja na bramkę. Aj, co za zmarnowana sytuacja. Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
No i teraz zrobił prezent rywalom. Nelson. Sędzia stosuje korzyść. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę. Wracamy teraz do sytuacji sprzed chwili. Sędzia pokazuje żółtą kartkę za faul, przy którym zastosowana została wcześniej korzyść.
Dobra decyzja, szczególnie dla kibiców, którzy nie lubią ciągłego przerywania gry.
Teraz z rogu na 11 metr. To już? No tak, minęło 45 minut pierwszej połowy. Czas udać się do szatni. Mecz jest tak porywający, że nawet nie zauważyłem, kiedy ten czas minął.
O tak, wspaniały nam się trafił finał, wspaniałe ukoronowanie całych tegorocznych rozgrywek UEFA Europa Conference League. Oby piłkarzom starczyło sił na drugie 45 minut, bo razem z kibicami czekamy na...
Proszę Państwa, w pierwszej połowie części spotkania AS Roma prowadzi 1-0 po pierwszej połowie części spotkania. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie wpadną jakieś też bramki. Zmianę zrobimy w AS Romie. Wejdzie El Shaarawy, wejdzie Perez. No to widzimy się po meczu tego spotkania.
Jest gwizdek. Ostatnia prosta przed koronacją zwycięzcy UEFA Europa Conference League. Albo przed dogrywką. Mkhitaryan. Stefan El Shaarawy. Smalling. Ibanez. Spokojnie teraz pod polem karnym. Czekają na właściwy moment. Abraham. Pellegrini. Mkhitaryan. Co teraz zrobi? Zacentruje? Pellegrini. Piłkę przechwytują rywale. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Czy będzie remis? Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. I doskonała okazja! Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu! Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum. Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka. Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji. Wystarczyło wybić w aut.
Mamy wynik remisowy 1-1. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Próba odbioru i przerwany atak. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Doskonała piłka za plecy obrońców. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Mają okazję, by prowadzić. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum. Pech, wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Aktualny wynik to 2-1. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Offside, ale naprawdę niewiele brakowało, by spalonego nie było.
Fajnie pomyślane, defensywa trochę nie wiedziała, co się dzieje. O niepowodzeniu zadecydowały dosłownie centymetry.
Nicolo Zaniolo. Mkhitaryan. Mkhitaryan! Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Chyba nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw. Wydawało się, że to przeciwna drużyna jest bliższa strzelenia gola, a tymczasem wystarczyła jedna akcja, by te przewidywania wzięły w łeb.
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka. Ale stracona okazja. Szkoda, bo przecież wystarczyło zachować teraz większą koncentrację. Powoli kończy się czas na strzelenie zwycięskiej bramki. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Zablokowany ten strzał. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Obrona, ale piłka w grze.
Ależ teraz ważna ta interwencja. Gdyby to wpadło, to chyba byłoby po meczu, bo do końca niewiele czasu.
Może być zaraz groźnie. Doszedł do zagrania, jest niebezpiecznie. Słupek, nie ma bramki, czy wybiją obrońcy? Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Doskok do rywala i po akcji. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Rozwijała się tutaj groźna akcja. Nie zdziwię się, jeśli sędzia pokaże kartkę za ten faul. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Słupek, ale to nie koniec akcji. Ależ to teraz wybronił.
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
I proszę, mamy dogrywkę w tym spotkaniu 2-2. Zobaczymy, co będzie w dogrywce tego spotkania. Widzimy się po dogrywce.
A zatem zaczynamy dogrywkę. Obie drużyny mają już swoje w nogach, ale nikt tu nie chce poddać się pierwszy. Będzie bardzo ciekawie. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Minimalnie obok słupka. No, zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał, było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Pellegrini. No i zmiana posiadania piłki. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Muszą szybko wracać do obrony. Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Jest okazja na dośrodkowanie. Piłka u El Shaarawy'ego. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Pellegrini.
Zaczęliśmy drugą połowę dogrywki. Czy kogoś stać będzie tu na jeden rozstrzygający zryw? Henrik Mkhitaryan. Piłkę ma Zaniolo. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Ale szatak teraz na piłkę. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Nelson. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. Szansa na kluczowe trafienie. No, ładne było to uderzenie teraz. Szkoda.
Tak, dobrze tutaj przymierzył. Uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
Do końca dogrywki zostało zaledwie 5 minut. Czy jeszcze zdążą strzelić? Piłkę ma Henrik Mkhitaryan. Ależ teraz okazja, by wygrać. Co za bramka i to w takim momencie! Czyżby gol na wagę zwycięstwa?
Tak może być. Wystarczy tylko nie dać się w końcówce zaskoczyć rywalom. No wiem, łatwo to powiedzieć. Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
A zatem jest teraz 3-2. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu, o ile ta akcja się powiedzie. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. I jest ostatni gwizdek, i jest ten wielki wybuch radości. Tak na płycie boiska, jak i na ławce rezerwowych, na trybunach. Kibice zerwali się z miejsc. Piłkarze z ławki wbiegli na boisko, a ci, którzy ten sukces wywalczyli na murawie, teraz wiwatują.
Wiele musieli się nawalczyć, wiele rozegrać meczów, a teraz mogą się cieszyć w pełni zasłużonym triumfem w UEFA Europa Conference League.
Niektórzy pod koniec już ledwo biegali, ale taki zastrzyk adrenaliny daje nowe siły. Proszę tylko spojrzeć, jak się cieszą.
A teraz czas na wręczenie pucharu. Już piłkarze ustawiają się w kolejce na podium. Po kolei na nie wchodzą. Zaraz nastąpi ta wielka chwila.
Długie godziny treningów, ciężkie batalie na murawie, a wszystko po to, żeby teraz na oczach tysięcy kibiców na stadionie i milionów przed ekranami wznieść Puchar UEFA Europa Conference League.
Kapitan już się szykuje i tak! Oto zdobywcy pucharu!
Strzelają fajerwerki, konfetti, wszyscy skaczą, cieszą się, w pełni na to zasłużyli swoją grą, swoją postawą, niezłomnym dążeniem do celu. Brawo, panowie!
Wielki moment dla całej tej drużyny. Być może najważniejszy dzień w życiu tych piłkarzy. Ależ to jest widok, Jacku. Biegną teraz z trofeum, by pokazać je swoim fanom.
Tak, no na pewno bez kibiców tego triumfu by nie było. To dla nich grali, to oni ich wspierali także w najtrudniejszych momentach. I teraz chcą im w ten sposób podziękować. To piękny gest i naprawdę piękne chwile, ta wspólna radość. Proszę tylko spojrzeć.
I teraz, w lekkim bałaganie, przyznajmy, triumfatorzy powoli ustawiają się do zdjęcia.
Nie idzie im to najlepiej, bo pewnie woleliby poświętować, ale cóż począć, panowie, kawał dobrej roboty.
Mamy podanie, uwaga, spójrzmy. Wspaniale teraz broni.
Proszę Państwa, koniec meczu. AS Roma wygrywa z Feyenoord 3-2. Wygrywa Puchar Ligi Europy UEFA Konferencji. To było na tyle w tym odcinku. Ja Wam zapraszam na moje kolejne odcinki. I trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć.